Witam w naszym małym info. Chcemy Was poinformować, że jest nowa uczestniczka YouTube Anna Miłosz. Wiem, nazwa nie jest tak bardzo wymyślona, ale po prostu nie dało się innej wymyśleć. Oto info, które właśnie jest na temat tych informacji. W najbliższy weekend może wymyśli się jakiś serial i da się wtedy zwiastun, ale serial może powstać dopiero po świętach, bo wtedy będzie najwięcej pet shopów. Ale też i tak będą pojawiały się dużo filmów, komedie, teledyski i różne w tym typie. Nie wiemy jeszcze, jaki pet shop będzie, ale na pewno jakiś husky z brokatem. Więc teraz zapoznamy się z popularnym jamnikiem, który jest jednym z najładniejszych pet shopów. Zapraszamy! Witam. Tak, to jest jeden z najpopularniejszych jamników, które występują w różnych filmach. To może opowiesz coś o sobie. No cóż, ym, będę występować w różnych filmach, które będą kręcone i będą, na razie liczba pet shopów to jest dopiero trzydzieści jeden, ale niektóre pet shopy są już kupione i będą na święta, więc trzydzieści ileś. Tak, właśnie. Więc zapraszamy na nasz kanał, żeby oglądać filmy i proszę, żeby nie robić jakichś złych komentarzy, że o, że ten filmik jest jakiś, no głupi. Chcieliśmy zrobić podkład, ale nie było. Jakieś popularne są podkłady w filmach. Proszę, żebyście napisali w komentarzach, jak się nazywają, żebyśmy mogli robić je w innych filmach. Będziemy robić też różne teledyski i różne fajne filmy, też komedie. Więc zapraszamy na nasz kanał i zapraszamy, żeby oglądać nasze filmiki. Cześć!